Stoimy przed klubem Colors of Music w katowickim Spodku. Za chwilę wejdziemy do klubu. W klubie, w którym gra każdego wieczoru kilku D J-ów i jest mnóstwo nie tylko kolorów muzyki, ale barw zarówno na ścianach, na siedzeniach, na stolikach i nie tylko. Teraz jesteśmy w restauracji, a za chwilę zejdziemy po schodkach na dół do klubu, gdzie już słychać muzykę, którą grają D J-e. Już jesteśmy w klubie, dlatego muszę mówić bardzo blisko do mikrofonu, ponieważ słychać D J-a, słychać muzykę. D J Martino, D J A A, współwłaściciele klubu, a tak naprawdę obaj to właściciele klubu Colors of Music, klub mieszczący się w Spodku w Katowicach. Skąd pomysł takiego klubu i tak niesamowite kolory nie tylko muzyki, ale samego klubu?
Zadziwiająca historia. Wspólnie z Adamem mieliśmy okazję dwadzieścia dwa lata temu pracować tutaj jako normalni najemni D J-e. W tym miejscu istniał klub, który nazywał się Acapulco i sytuacja wyglądała w ten sposób, że mamy korzenie dokładnie z tego samego klubu studenckiego, gdzie Adam, kończąc grać, e, niejako przekazywał schedę mnie i ja grałem w tym klubie, po czym wspólnie się spotkaliśmy tutaj w Acapulco i po kilkunastu latach, kiedy zaprosiłem Adama na świętowanie mojego jubileuszu dwudziestolecia grania jako D J, e, gdzie Adam nie za bardzo miał ochotę <laughs> powrócić do grania, bo mówi, że nie, że tyle lat i tak dalej, już nie grał, w związku z czym będzie miał jakiś problem. Okazało się, że e, opowiada już teraz wszystkim swoim znajomym, że to ja jestem sprawcą tego, że powrócił do grania. E, I to miejsce dla nas gdzieś ma pewien sentymentalny wydźwięk, ponieważ tutaj przeżyliśmy naprawdę cudowne lata. Właściwie tak naprawdę kolebkę katowickiego clubbingu, bo to był jeden z dwóch najlepszych klubów w Katowicach w tamtych czasach, kiedy graliśmy. No i stąd ten pomysł i to miejsce i te kolory, które, tak jak wspominałem, są gdzieś odzwierciedleniem tego, co robimy w swoim prywatnym życiu, jak żyjemy, z czego się cieszymy, co nas raduje i co sprawia nam wielką przyjemność.
Piękna muzyka i piękne kolory, piękny wystrój tego klubu i przesympatyczni ludzie, którzy tu przychodzą. Kto był architektem tego wszystkiego?
Mieliśmy, chociaż nasze korzenie są tutaj ze Śląska, to mieliśmy architektów z Krakowa, Maja Wites i Mateusz Szykowski, pozdrawiamy ich teraz serdecznie, to oni starali, starali się wprowadzić w życie nasze wizje, nasze pomysły. Te kolory mają też pobudzać do jedzenia, bo klub Colors of Music to uzupełnienie restauracji Colors of Taste, czyli kolory smaku, kolory muzyki.
I pewna wola tego, żeby na Szarym Śląsku stworzyć coś nowego, kolorowego, żeby ludzi nauczyć wychodzenia wieczorami do restauracji, żeby coś zjeść i, i następnie wychodzenia do klubu, żeby potańczyć. I ta idea clubbingu, mam nadzieję, tutaj na nowo się odrodzi, bo tak jak powiedział Patryk, jesteśmy w miejscu, w którym zawsze była restauracja, zawsze był klub, zawsze był hotel, tylko po wielu, wielu latach staramy się stworzyć to miejsce na nowo i przywrócić mu dawną świetność.
W tym klubie jest znakomite, a mogę powiedzieć kapitalne nagłośnienie. I na ten temat to już chyba Patryka poproszę, bo on jest specjalistą od tego.
E, powiem tak, kiedy raz pierwszy, po raz pierwszy miałem okazję być na odsłuchach i zadzwoniłem do Adama z informacją, jak było na tych odsłuchach. Powiedziałem: Adam, chociażbyśmy mieli, nie wiem, ograniczać nasze wydatki i koszty na cokolwiek innego, to, to nagłośnienie musimy mieć. I aby zobrazować wszystkim, którzy oglądają ten program, powiem, że tylko dwa kluby w Polsce posiadają to nagłośnienie, a trzy kluby na Ibizie w zeszłym roku zdecydowały się na zakup tego nagłośnienia. Gdybyśmy mogli to przyrównywać do marki samochodów, to w skali tejże właśnie samochodowej to nagłośnienie, które posiadamy, z którego jesteśmy naprawdę dumni i cieszymy się, bo brzmi niesamowicie. To jest taki Maybach wśród samochodów i rzeczywiście firma Void Acoustic robi na nas takie wrażenie, a musimy zaznaczyć, że mamy najmniejszy z możliwych zestawów, który mogliśmy kupić, a i tak właściwie moglibyśmy spowodować, że Spodek ruszy ze swoich posad, bo taka jest moc tego nagłośnienia, ale myślę, że nie rzecz w tym, jaką moc posiadamy w klubie w sensie tysięcy watów, które możemy niejako odkręcić. Myślę, że chodzi właśnie o tą jakość, którą e, koneserzy doceniają, że to jest właśnie tak, że gramy na trzydziestu procentach naszej mocy, a to brzmi tak, jak brzmi, także jesteśmy z tego naprawdę niezwykle dumni.
Każdy wieczór rozpoczyna się od muzyki na żywo.
Zgadza się, gramy również wieczorami w restauracji muzykę jazzową, grają ją młodzi muzycy, głównie z Akademii Muzycznej w Katowicach, Wydział Jazzu. Jesteśmy w takim miejscu, które swoimi korzeniami jest związane bardzo z miastem Katowice. To jest wyjątkowe miejsce, katowicki Spodek, więc staramy się promować tutaj młodych artystów, którzy grają muzykę jazzową, chilloutową, klimat, tematy latino i mamy nadzieję, że ci muzycy, którzy grają u nas dzisiaj, nie są jeszcze na tyle znani, żeby nagrywać swoje własne płyty, ale za jakiś czas usłyszymy o nich, będzie o nich głośno i mam nadzieję, że wtedy będą pamiętali, że grali kiedyś w Colors of Music na naszej scenie.
Właściciele klubu Colors of Music w katowickim Spodku, zapraszamy. Naprawdę jest przy czym się bawić. No i tutaj muszę o tych smakach powiedzieć, że nie tylko smaki kuchni, ale naprawdę smaki muzyki. D J Martino oraz D J A A.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy i zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy, pamiętajcie, klub Colors of Music w katowickim Spodku, restauracja Colors of Taste w katowickim Spodku, no i nie zapominajcie oczywiście, fantastyczny hotel Olimpia Spodek sieci Style Hotels zaprasza, to naprawdę dobre miejsce na hotelowo-gastronomiczno-klubowej mapie Śląska.
Jeżeli mógłbym dodać jeszcze dwa słowa tylko do tego a propos hotelu, bo te kolory objawiają się również i w tym miejscu. Jesteśmy jedynym miejscem, jedynym hotelem, który może zaproponować na przykład siatkarzom, koszykarzom o znacznie wyższym wzroście nawet ode mnie, a ja mam prawie dwa metry, łóżka na dwa pięćdziesiąt, w związku z czym to też jest pewnego rodzaju smaczek i tym się również też szczycimy, że to są jedyne tak duże łóżka w, na hotelowej mapie Polski, tak myślę.
Mimo że jestem niższy od kolegów, to czuję się tu znakomicie. Zapraszam.
Prawdziwą przyjemnością. W takiej atmosferze, wśród takiej publiczności, wśród takich osób. Witamy na pokładzie Colors of Music człowieka legendy. Panie i panowie, Sir Bogdan Fabiański!